Siemano. Dawno nie graliśmy w żadną gierkę, więc stwierdziłem, że zagramy w coś, jakiegoś horrora znowu. Zagramy coś takiego. Mam nadzieję, że nie przestraszę się na tyle, żeby stwierdzić, że ja już to nie gram. I co ja mogę jeszcze wam powiedzieć? Miłego oglądania i patrzenia, jak ja się boję wszystkiego, wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Enter. Okej. Czekajcie. Bo ja chcę wiedzieć, jaki jest ten. Dobra, zaraz zobaczymy. Bo nie wiem, czy będziecie słyszeć grę, wiecie? Powinniście słyszeć, aczkolwiek jeszcze odrobinkę wam tutaj, okej. Powinno być okej, dobra. Albo chociaż nawet za głośno. New... Aha, okej. Dobra. New game. Okej. Jak będę uciekał na chwilę kamerką, to przepraszam, ale nie jest źle zrobiona, więc będzie na pewno trochę uciekała.
Are you ready, William?
I've never been more ready.
Okej. Hospital.
Very soon, this will be revolutionary.
Yes, well, it will also help those in need, I think. Oh, what the hospitals of our little friends.
Have you started with any of them? With the animatronics?
I was thinking of making them when I finish the hospital, so I can make them specially for certain rooms.
That's fine, William, but don't take too long on them.
I'll do what I can. I have to see Elizabeth at this time. She's coming out of the garden.
Bye, William.
Never make a noise.
I will.
1973, okej. Czyli dawno temu. Bardzo dawno temu. No, znowu widzę, że mi ucieka kamerka, naprawdę, przepraszam. Aczkolwiek to nie ode mnie zależy, czy ona jest, czy nie jest. Niestety. Więc następnym razem po prostu postaram się, żeby była już cały czas, nie? Teraz może jakbym się trochę przesunął do światła, to... Okej, spróbujmy coś takiego. Trzymał moje loki, o kurde, ale mi weszły na bankę.
You've been working on this one for a long time. When will you finish it?
Doing what I can.
Wiedziałem, że nie słyszeliście, więc sorry, jeśli na początku nie słyszeliście, teraz już powinniście słyszeć wszystko.
My mechanism is killing me. <laughs>
Dobra.
You don't have more than 1 week to finish it.
I don't know if I can go on with this.
William, we are doing something revolutionary, and we are helping many children to not be scared of the hospital.
Huh. Yes, helping children. Henry, my daughter died 1 year ago. No hospital, not this one, could help her.
William, calm down.
My daughter was everything to me. I don't want to continue here, working for other people that I will only see for 30 minutes a day. I can't go on.
William.
Get out of here! Please.
You already did it. You feel.
Father, my body hurts.
You can't escape from your past.
William! William!
Czyli co, my jesteśmy Aftonem?
Where am I?
Okej. Czyli co? Czyli ja nie jestem dobry z angielskiego, ale co? Że to jest moment, w którym córka Williama nie żyje, czyli to musi być... O! Ale się kręcę. Okej. Okej, czyli chodzić chyba nie mogę. Nie, nie mogę, dobra. Mogę tylko... Chociaż, czekajcie. Nie, nie, pod pasem mamy jakiś ekwipunek. Okej. Zablokowane, zablokowane. Blokowane. To co ja mogę... Jak mogę iść choć dalej? Okej, mogę. Okej, mogę tu wyjść. Okej. Czy ja powinienem czegoś tu szukać konkretnego? Okej. Mamy jakąś karteczkę. 1969, Chris. Tutaj jest. Okej. <laughs> Okej. No dobra. Coś tu jeszcze mamy? Poklikam. Nie, chyba nie. Tylko ten napisek. Okej, no to wracamy, wychodzimy stąd. Ha, ha, ha. To co? Na lewo. Okej. Tu i tu nie mogę, więc prosto.
It seems to be closed. I'll have to look for a way to get in.
Find a way. Okej.
Jakieś, nie wiem. Wentylacja, coś tego typu? Nie. Tam chyba też nie. Ej, tu, no nie. Okej. No nie, no tylko do przodu idę. Tu poza tym chyba nic jeszcze nie ma. Myślę, że tu są otwarte drzwi, których nie ma na mapie. Aczkolwiek nie, tak mi się tylko przewidziało. Okej. Tu nie wejdziemy, tu nie wejdziemy, tu nic nie ma. Czyli co, cofamy się. Jezus Maria. Okej, już się przestraszyłem. I co, ja mam... Nie, tu mogę wejść jeszcze, okej. Już się przestraszyłem. Ale gramy dalej, nie poddajemy się. Okej, 1914 Oktober i pewnie to są... <laughs> Okej. Ale to nie, nie mam tego. O kurczę. Które tam był napisany rok? 1900... Taki? Bo ja tego nie mam. Czemu nie mogłem odstawić tego na miejsce? 1007... Coś pamiętam, ale chyba to nie to. Nie. Okej, czyli SK. <laughs> Czy mogę iść dalej? Mogę tutaj przejść trochę dalej. Okej. Ale po co bym miał tu iść? <laughs> Tu nic nie ma. Ej, nie, muszę zobaczyć, co ja miałem w tym nagraniu, żeby zobaczyć, co jest dalej, bo naprawdę mnie to ciekawi teraz w tym momencie, co tam był, jaki rok.
What the hell is going on?
Dobra, wróciliśmy tam, gdzie byłem. I co? Czyli okej, czyli jestem w samym początku, więc pójdźmy po prostu tutaj. Wróćmy się tam. Tam mam nadzieję, że mnie
It seems to be closed.
nie przestraszy to drugi raz.
I'll have to look for a way to get in.
To samo. Uwaga. Przestraszy mnie? Nie, dobra, już wiedziałem, że to będzie. Ja mogę tam wejść, o Boże. Myślałem, że to jest to, nie? Nie patrzę. <laughs> Okej. Dlaczego, co tu jest? To są wenty? Żadnej lampki, nic. O. 2, 3, 7, 5. O. Mi teraz nic na twarz nie wskoczyło. Nie wyskocz mi nic na twarz, proszę cię teraz, nie teraz. Nie teraz. Okej. Ale to po prostu... Okej, daj mi to. I teraz 2, 3, 5. Co? O. When a door is locked, press the space key. Okej. Flashlight, okej. I keys, okej.
This could be useful.
A jak się włączy latarkę? Ej, to powinno być wyjście. Jest. Ta gra jest tak schizująca. Save.
Audio log 4.
1972, October 12th. The animatronic, Lambie the Lion, is completely ready for the show. I had thought that he would be the one to give the announcement to Goliath, as well as the presenter of the great show. His eyes are so big, I think the kids will love Lambie.
Okej.
Audio log 9. I can't go on. I can't go on. My daughter. She's. I've no motivation to go on with this. The doctors told me she has no salvation. But I will create one. It's me?
Co, już nie mogę? Jak ja mogę tylko go back, nic więcej, więc... Coś tu wyżej. Coś prawo, lewo. Nie. To trzeba się wyjść. To co, do przodu? Do przodu. Się było zamknięte, teraz nie jest zamknięte. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Podejdźmy. Huh. Okej, ktoś tu nie żyje, ewidentnie. No dobra. Okej. Prawe drzwi. Okej. Czy gdzieś? No na pewno dalej mogę wejść gdzieś.
Albo nie. Okej, ale martwi ludzie tu są. Przejebane. A czy ja mogę stąd wyjść? Halo? Mogę. Okej. Jeszcze raz sorki za kamerkę, która tam na stówę się. Okej. Tu coś mi przestraszy, prawda? Na pewno mnie coś przestraszy.
This does not look like a way out.
Tam coś będzie. Tam coś będzie.
What was that?
Uuu. Ujeja. To nas naskoczy, czy jak? O kuźwa. Ups.
God!
Hello.
Stop.
Okej.
What the hell is happening?
William, you don't have much time.
Who are you?
You have to remember, the elephant is blind.
Powinieneś pamiętać?
Use the sound of cameras. The lion doesn't like light, and the tortoise likes attention.
What is going on?
Okej.
I see you at 2 p.m.
This is getting worse.
Okej. Ulala. Jezus. Okej, już przegrałem, chcesz mi powiedzieć.
Okej, nie będzie pokazane, że... Aj, kurde, ale nie... O, będzie ciężko. Będzie ciężko. Trzecia próba na dzisiejszy odcinek i następna, jeśli wam się podoba, to spróbujemy przejść to coś. Jeszcze jedna próba. Kuź. Wiem, że kamerka, jeszcze raz przepraszam za kamerkę, ale... Jeden z nich nic nie słyszy. Czy nie widzi. Więc trzeba go odstraszać. Jeden lubi atencję, ale gdzie jest on z atencją, ten typa? Muszę go znaleźć. A jeden co? Nie pamiętam. Będę musiał poczytać o tej grze. I wtedy dopiero mogę zacząć <laughs> jeszcze raz grać. Także mam nadzieję, że początek wam się podobał. Przepraszam jeszcze raz za kamerkę. Następnym razem mam nadzieję, że nie będzie uciekała. I do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano widzowie.